Cześć! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o nawozach rolniczych i o tym, jak wybrać najlepsze produkty do pielęgnacji roślin. Wiem, jak ważne jest, aby nasze rośliny były zdrowe i dobrze się rozwijały, dlatego postaram się podzielić z Wami praktycznymi wskazówkami oraz informacjami, które pomogą Wam dokonać właściwego wyboru. Zastanowimy się, jakie rodzaje nawozów SA dostępne na rynku, na co zwracać uwagę przy ich zakupie oraz jakie składniki SA kluczowe dla wzrostu naszych roślin. Zapraszam do oglądania. Rośliny do prawidłowego wzrostu potrzebują odpowiednich składników mineralnych i odzywczych. Niestety, lecz nie jest w stanie pobrać ich wszystkich w sposób naturalny. Dlatego też tak ważne jest ich nawożenie. Wybór wśród takich preparatów jest obecnie naprawdę bardzo duży. Jaki nawoz będzie najlepszy? Nawozy to nic innego, jak wszelkie środki, które stosuje się w celu wspomagania wzrostu i rozwoju roślin. Dotyczy to zarówno tych uprawnych, jak i ozdobnych. W rolnictwie nawozy pełnia jednak szczególnie ważna funkcję. Bez nich zbiory nie byłyby tak obfite, a ich jakość pozostawiałaby wiele do życzenia. Dzięki nawożeniu możliwe jest zaspokojenie wszystkich potrzeb roślin niezbędnych do jej wzrostu. Nawozy rolnicze można podzielić jednak na wiele grup, a każdą z nich ma nieco inne właściwości i zastosowanie. Jak więc dopasować nawoz w sposób właściwy? Poznajmy podstawowe preparaty wykorzystywane w nawożeniu. Nawozy, dlaczego warto je stosować? W rolnictwie ważna jest przede wszystkim jakość plonów. Powinny być one zdrowe, idealne pod względem wizualnym. Nawet przy największych staraniach trudno jest jednak osiągnąć taki efekt. Samo ich nawodnienie nie wystarcza, a gleba nie zawsze jest zdolna do zaspokojenia wszystkich potrzeb niezbędnych do prawidłowego wzrostu roślin. Do tego dochodzą niesprzyjające czynniki pogodowe i zagrożenia ze strony szkodników. Jak więc warzywa, owoce czy zboża mają spełniać normy jakościowe, skoro na drodze do tego staje tak wiele czynników? W tej kwestii kluczowa funkcję pełnia właśnie nawozy rolnicze. Rola nawozów w rolnictwie jest naprawdę ogromna. Stosuje się je przede wszystkim w celu zwiększenia jakości plonów. Ich prawidłowe wykorzystanie pozwala użyźnić glebę, dzięki czemu może zaspokoić zaspokojenie roślin na wszystkie niezbędne składniki odzywcze. Poza tym niektóre nawozy pozwalają także skutecznie chronić rośliny przed atakami szkodników oraz różnego rodzaju chorobami. Dzięki nim warzywa, owoce, inne rośliny mogą rosnąć zdrowo. Jakie są rodzaje nawozów? W rolnictwie stosuje się różne rodzaje nawozów. Niektóre z nich dostarczają roślinom niezbędnych mikroelementów w sposób bezpośredni. Inne zaś odżywiają glebę, co powoduje, że rośliny te mogą czerpać z niej wszystkie potrzebne składniki. Pierwsza grupa to nawozy mineralne. Cechują się one bardzo dużą skutecznością i szybkim działaniem. Do ich produkcji wykorzystuje się różnego rodzaju składniki chemiczne, każdy z nich ma inne działanie, dlatego bardzo ważne jest dopasowanie odpowiedniego. Zaliczamy do nich M-in.
Nawozy azotowe, fosforowe, potasowe, wapniowe, siarkowe. Druga grupa SA nawozy organiczne, zwane też naturalnymi. Zawarte w tych nawozach składniki pokarmowe SA przyswajalne przez rośliny pośrednio, czyli poprzez glebę. Poprawiają one bowiem jej właściwości biologiczne i fizyczne, sprawiając, że staje się ona bardziej urodzajna i bogata w składniki, których rośliny potrzebują do prawidłowego rozwoju. Co więcej, takie nawozy chronią także wszelkie mikroorganizmy. Jeśli chodzi o środki organiczne, to do najczęściej wykorzystywanych zalicza się przede wszystkim obornik i kompost. Poza tym popularne SA także preparaty gotowe w postaci maczek i granulatów. Na co zwrócić uwagę wybierając nawozy? Nawoz powinien być zawsze dopasowany do rodzaju uprawy, a także do warunków klimatycznych panujących w danym kraju. W Polsce wyróżniamy 4 pory roku, dlatego też bardzo istotne jest, aby środki stosowane były także zgodnie z warunkami zewnętrznymi. Przy kupowaniu nawozów rolniczych mogą pojawić się różne pytania. Produktów jest bowiem naprawdę wiele. Na co więc należy zwrócić uwagę prócz powyższych rzeczy? Kupując nawoz, warto wybrać taki, który zapewni wygodne aplikacje. Produkty te występują bowiem w wielu różnych postaciach. Do najpopularniejszych bez wątpienia zaliczyć należy te w płynie. Pozwalają one na bardzo łatwe i precyzyjne dawkowanie, co w przypadku nawozów mineralnych jest kluczowe. Rolnicy często stawiają także na granulati. Te natomiast stosuje się przede wszystkim do nawożenia pośredniego. Warto pamiętać, że aplikując jakikolwiek nawoz, należy stosować się do zaleceń producenta. Nawozy rolnicze, gdzie najlepiej kupić? Nawozy rolnicze można obecnie kupić w większości sklepów branżowych. Jednak takie punkty wcale nie są dostępne we wszystkich miastach. Rolnicy często zaopatrują się więc w produkty tego typu bezpośrednio u producentów. Nie zawsze jest to jednak wygodne rozwiązanie, szczególnie jeśli korzysta się z usług kilku różnych dostawców. Na szczęście w dzisiejszych czasach nawozy można kupić także online. Warto odwiedzić sklep internetowy specjalizujący się w nawożach oraz innych produktach stosowanych przy uprawach. Dzięki temu wszystkie niezbędne preparaty można kupić w jednym miejscu, a całe zamówienie przyjdzie na wskazany adres. Nie trzeba się więc nigdzie fatygować. To naprawdę bardzo wygodne. A co najważniejsze, pozwala zaoszczędzić mnóstwo czasu. Podsumowując, wybór odpowiednich nawozów rolniczych jest kluczowy dla zdrowia i wydajności naszych roślin. Pamiętajmy, aby zawsze analizować potrzeby naszych upraw, zwracać uwagę na skład nawozów oraz dostosowywać je do specyficznych warunków głębowych. Dzięki temu zapewnimy roślinom optymalne warunki do wzrostu i obfitych plonów. Dziękujemy za oglądanie i życzymy sukcesów w pielęgnacji roślin.